Córy nie tracą swoich skarbów, córy nie karmią się pogardą, córy. To my, córy.
Cześć, tu Hania.
Cześć, tu Gaba.
Cześć, tu Pola.
Cześć, tu Zuza.
I dzisiaj w naszym odcinku gościmy dziewczyny z projektu Her Health is Wealth. I na początku chciałam się Was zapytać, skąd w ogóle pomysł na ten projekt, skąd taka inicjatywa wyszła i dlaczego to się stało?
Działamy w ramach projektu Zwolnieni z teorii. To jest bardzo popularny taki program po prostu dla licealistów. Pomysł się wziął z dnia na dzień. Na matematyce siedziałyśmy, gadałyśmy o tym, wymyśliłyśmy nazwę, w drodze do domu w metrze jechałyśmy i projekt potem się jakoś sam potoczył. Jeszcze mamy koleżankę, która niestety dzisiaj nie dotarła, ale Olga, pozdrawiamy cię, tęsknimy. I tak, stwierdziłyśmy właśnie, że chcemy się skupić na kobiecym zdrowiu, bo to jest taki temat tabu, uważam, w społeczeństwie.
Tak, <laughs> dokładnie tak jest. Zwolnieni z teorii to jest po prostu praktyczna olimpiada, czyli nie pisze się jakiegoś egzaminu, testu, tylko po prostu na przykład realizuje kampanię społeczną, tak jak my, czyli po prostu zwiększamy świadomość na dany temat.
Okay. A jak to łączyć w ogóle do Zwolnieni z teorii?
No tak, czyli po prostu wchodzi się na platformę Zwolnieni z teorii, tam jest wszystko ładnie napisane też, jak chce się ktoś doinformować. Zakłada się to konto, później tworzy się zespół, czyli po prostu trzeba wpisać maila innych osób i po prostu przechodzi się z etapu na etap. Wydaje mi się, że są cztery. Pierwszy to jest inicjacja i tam się po prostu wpisuje typ projektu. Czyli na przykład my mamy kampanię społeczną, ale może być też wydarzenie publiczne, czyli można zorganizować na przykład, nie wiem, może właśnie jakieś spotkania i tam się to wszystko wybiera. I też temat, czyli nasz to jest chyba zdrowie i edukacja. Są też na przykład ekologia. Czyli tam po prostu są takie formularze na każdym etapie, które trzeba uzupełniać z danymi.
Trzeba też udowodnić, że problem społeczny, nad którym działacie, faktycznie istnieje.
Na którymś z etapów podaje się badania naukowe na temat tego, że świadomość na temat zdrowia kobiet w naszym przypadku jest niska.
Czy podczas jakby realizacji tego projektu, czy zdobyłyście jakieś doświadczenie, jakąś...
No myślę, że zdecydowanie tak.
Zdecydowanie tak.
Przy tworzeniu postów, bo jakby w ten sposób działamy, że na Instagramie <laughs> właśnie wrzucamy takie slajdy z informacjami na dany temat, na przykład o endometriozie, o HPV, o ciałopozytywności. No i żeby stworzyć ten slajd taki skondensowany, no to trzeba się napracować, trzeba wyszukać te wszystkie tematy, trzeba porównać wiele źródeł.
Trzeba sprawdzić, czy to są rzetelne źródła, więc myślę, że tworząc te same slajdy dużo można się nauczyć.
Jaki jest wasz cel tego projektu?
Cel tego projektu to doedukować jak najwięcej młodych kobiet i też nie tylko, po prostu doedukować jak najwięcej ludzi na temat właśnie takich rzeczy zdrowotnych. Przecież nie mówimy o rzeczach stricte kobiecych. To odnosi się do wszystkich, na przykład HPV. To nie dotyczy tylko kobiet, tak? To ważne, żeby każdy to wiedział.
Tak, właśnie jak nawet zachęcałam jednego kolegę, to on był taki, ale co mnie to obchodzi, to jest o kobietach. Ale gdy wszedł na tą stronę, okazało się, że na przykład był post o stresie i o wpływie stresu na życie. Więc po prostu myślę, że to jest też dla każdego, nie tylko dla kobiet.
A właśnie macie takie poczucie, że ogólnie w waszym środowisku jakby udaje wam się przekonywać na przykład najbliższe osoby, przyjaciół, znajomych i tak dalej do tego właśnie dzięki temu projektowi?
Myślę, że zdecydowanie do obserwacji tego projektu, do obserwowania. Wiele osób jest zaangażowanych i chce pokazać to wsparcie. Nawet mój dziadek, który ma 72 lata, założył Instagrama, <laughs> nauczył się go używać, lajkuje i komentuje każdy post. Więc myślę, że to jest też niesamowite, taka aktywizacja całego społeczeństwa.
Opowiedzcie dokładnie jakby, jakie było źródło tego pomysłu, w sensie, nie wiem, czy na przykład o tym rozmawiałyście, o tym projekcie Zwolnieni z teorii i to z tego wyszło, czy to był taki pomysł, że gdzieś te rozkminy wasze doprowadziły do tego, że chcecie w ogóle to zacząć?
Pomysł wziął się stąd, że ja obserwowałam jakby działania zwolnionych z teorii w jakichś mediach społecznościowych. Bardzo podobało mi się, że można podjąć taką inicjatywę. Też zainteresowało mnie to, że uzyskuje się za to certyfikat, czyli po prostu później ma się dowód tego, że się działało w ten sposób i myślę, że to jest ważne i wartościowe. A sam pomysł, czyli tematyka o zdrowiu kobiet, wzięła się bardziej od Poli.
Ta tematyka się wzięła ode mnie. Zuzia zaproponowała pomysł udziału w tym projekcie. I jak się zastanawiałyśmy właśnie, co takiego może być, to zaczęłam... Nie pamiętam, skąd konkretnie się wzięła ta myśl, ale po prostu myślę, że właśnie takim problemem, z którego się zaczęła ta myśl, to jest to, że właśnie nie ma dobrej edukacji seksualnej w szkołach. Też właśnie o zdrowiu kobiet się nie mówi, to jest temat tabu, że nie mów okres, nie mów miesiączka, mów tam, nie wiem, te dni czy coś takiego. Nie wiem, tak po prostu zaczęłam sobie rozmyślać o tym, że to po prostu jest śmieszne, ale w zły sposób. I mi się wydaje, że z tego się wziął pomysł taki właśnie, z takich rozkmin na temat tego.
Na przykład mówiłyście komuś o tym projekcie i usłyszałyście coś takiego, że o Jezu, to jest obrzydliwe, albo że to jest niepotrzebne, albo że weźcie to nie mówcie, bo to jest wstydliwe.
No, coś takiego usłyszałam od ojca, tak, bo jak opowiadałam o tym projekcie, to właśnie mi powiedział, że o Jezu, przecież i tak teraz wszędzie te feministki bębnią o zdrowiach kobiecych, czego w ogóle, czego oni tam nie opowiadają. Taką reakcję dostałam, ale Szczerze? Uważam, że to jest dobra rzecz, bo to znaczy, że ten projekt jednak jakąś różnicę robi. Że jeżeli ktoś się wkurza na to, że właśnie, że gadamy o dobrych rzeczach, to znaczy, że robimy jakąś różnicę, że jest jakiś efekt tego.
Mhm.
Tak, wydaje mi się, że inicjatyw takich może być dużo, tyle że one nie są nagłaśniane aż tak bardzo, no bo właśnie jest powszechnie takie, że po co ja mam to wiedzieć, że fu, nie chcę o tym słyszeć, są kobiece sprawy w ogóle, to ja się w to nie mieszam.
Jak radzicie sobie z hejtem?
Znaczy, ogólnie hejtu w internecie na razie nie pojawiło się jakoś bardzo dużo. Możliwe, że był jeden niemiły komentarz, bo działamy też na TikToku i tam po prostu to trafia do bardzo dużej liczby odbiorców. Jeden z filmików ma ponad 100 tysięcy wyświetleń, co jest bardzo zaskakujące. I chyba właśnie z filmiku na temat Dnia Kobiet, gdzie poruszone zostały tematy takie jak ich prawa, edukacja i dyskryminacja, pojawił się komentarz, że ale co my niby możemy zrobić, żeby to zmienić i w ogóle to ten problem nie istnieje. Ale to była jedyna taka sytuacja i po prostu wydaje mi się, że no te opinie są, ale no co ja mam z tym zrobić? Wydaje mi się, że warto to po prostu zignorować i bardzo mi się podoba, że jednak był to jeden komentarz w fali wielu pozytywnych. I co też do tych inicjatyw innych, no to właśnie jest ich dość dużo. Też robiłam post na ten temat, że właśnie organizacje prokobiece i oznaczyłam tam wiele z nich, na przykład Kosmos dla Dziewczynek, Feminoteka i wiele innych. I właśnie fajne jest też to, <laughs> że oni pokazują swoje wsparcie, czyli na przykład udostępniają też ten post na swoje profile.
Chciałabym też myśleć pozytywnie i myśleć właśnie, że nasz projekt dociera do osób, którym zależy na tym, żeby dowiadywać się więcej o swoim zdrowiu lub o zdrowiu siostry, mamy, córki i tak dalej. Czyli właśnie nasz projekt trafia do osób, które tego potrzebują. Nie trafia właśnie do osób, które się tym brzydzą i nie chcą tego wiedzieć. Chociaż wypadałoby, bo to jest jednak edukacja, nie? Człowiek całe życie się uczy. Aczkolwiek uważam, że to tak, że te fale, pozytywne komentarze biorą się z tego, że po prostu ludzie też doceniają naszą działalność, to co chcemy zrobić, po co w ogóle podjęliśmy ten projekt i tak dalej.
Czyli ogólnie odbiór jest pozytywny tego projektu w większości.
Tak.
Wydaje, że to dobrze.
To bardzo dobrze, jak najbardziej.
Jak porozmawiać z dorosłymi o swoich problemach i się zwierzyć tak z tym?
Myślę, że jest to kwestia bardzo indywidualna.
Ale taką uniwersalną rzeczą, wydaje mi się, która może <laughs> przynieść najwięcej korzyści, jest szczerość i wiara w to, że odbiór będzie pozytywny, bo jednak otoczka jest taka, że to jest bezpieczne miejsce, rodzice, czyli osoby, z którymi można porozmawiać i którzy nas kochają. Myślę, że po prostu warto mieć to w pamięci, że powinno być dobrze.
Rozumiem, że to pytanie było zadane właśnie z takiego miejsca ciemnego, że właśnie jak mam powiedzieć rodzicom o czymś złym na przykład, to najważniejszą chyba częścią jakiejkolwiek rozmowy takiej na wrażliwe tematy jest po prostu zaufanie. Jeżeli nie ufasz komuś, to wiadomo, że nie będziesz mógł się otworzyć, nie będziesz mógł się zwierzyć, to będzie ciężkie dla ciebie. Jednak rodzice, mi to często powtarzano właśnie od dzieciństwa aż do teraz, że najpierw ci pomogę, potem się na ciebie wkurzę, więc naprawdę rodzic ma za zadanie po prostu wspierać swoje dziecko. Najpierw powinien właśnie zapewnić swojemu dziecku bezpieczeństwo, zdrowie, wszystko, czego to dziecko może potrzebować, a dopiero później już może powiedzieć, że
Nieładnie.
nieładnie.
To jaki jest wasz cel? W sensie do kogo chcecie dotrzeć? Do dorosłych bardziej, czy do osób właśnie w naszym wieku?
Szczerze, do każdego. Nasze posty tyczą się różnych tematyk, od menopauzy do osteoporozy, to się tyczy raczej starszych kobiet.
Mhm.
Jednak są też tematy na temat stresu w szkole, na temat właśnie pierwszego okresu i tak dalej, i hormonów. I to się tyczy właśnie bardziej dziewczyn w naszym wieku, więc mi się wydaje, że to jest uniwersalne. Ogólnie kierujemy nasz projekt do wszystkich.
Tak, ta grupa odbiorców jest bardzo duża i też, tak jak podkreślałyśmy wcześniej, nie tylko kobiety, ale też mężczyźni, którzy mogą interesować się tym tematem lub mieć w swoim otoczeniu kobiety, o które chcą jakoś zadbać.
Są jakieś tematy, które są dla was takie najważniejsze, które dla was mają jakieś największe znaczenie i najbardziej wam zależy, żeby jakby ludziom powiedzieć o nich?
Ja wiem, że to pytanie było już poruszone wcześniej, ale nawiążę do tego, bo nie byłam pewna, czy chcę to mówić, czy nie.
Mhm.
Ale ten projekt się wziął z mojej myśli, takiej, że mam ciocię, która mnie praktycznie wychowała, jest mi bardzo bliska i właśnie ona całe życie bała się lekarzy, nie chciała się badać, nawet jak miała zapalenie płuc, nie chciała iść do lekarza, bo się tak bardzo bała. I przez tę swoją niechęć po prostu do badań za późno jej wykryli raka i nie mogli już operować. To jest taki drażliwy temat, ja wiem, wchodzę teraz, ale ten projekt się właśnie wziął z myślą o tym, że jeżeli będziemy nagłaśniać jakieś takie rzeczy, to można uniknąć tego w jak największych ilościach po prostu. Jeżeli właśnie będziemy jakoś uświadamiać kobiety, że badanie się to nie jest wstyd, to nie powinno być straszne, tylko to jest po prostu środek, który może zapobiec tragedii, tak? I wydaje mi się po prostu, że Właśnie te takie tematy, właśnie jakieś związane z rakiem szyjki macicy, bo robiłyśmy taki post, to uderza właśnie blisko, że tak powiem, takiej prywatnej strefy.
Mhm.
Tak. <laughs> Więc jakby historia ze strony Poli, dla mnie najważniejszy temat dotychczas. No myślę, że trudno jest tak to pogrupować, bo wszystkie są ważne i każde są dla jednej danej osoby bardziej osobiste, personalne i okażą się przydatne, ale taki temat, który najbardziej mnie poruszył, to był właśnie ten, który poruszyłyśmy z okazji Dnia Kobiet, bo tam właśnie była mowa o tym, co niby wie, <laughs> o tym, co niby jest powszechnie wiadome, że istnieje, ale jednak w dzisiejszym świecie, w Europie to nie jest takie obecne jak w innych częściach świata. Czyli właśnie o tej edukacji kobiet, że nie wszędzie mają do niej dostęp, o tym, że nie mają wszędzie praw i jak straszne to jest. I właśnie to mnie najbardziej poruszyło.
Skąd czerpiecie tą wiedzę? Jak publikujecie te posty?
Najpierw wybieramy temat, na który chcemy zrobić post, na przykład endometrioza, i wtedy właśnie już doszukujemy się jakichś artykułów, informacji właśnie. Więc to nie zawsze też jest wiedza, którą posiadamy, tak? Na przykład osteoporoza, no ja nie potrafię wymienić zbyt wiele faktów na ten temat, oprócz tego, że osteoporoza to jest cichy zabójca kości, tak? Ale więc właśnie trzeba się doszukiwać informacji.
Tak, no trudno byłoby jakby ulepić te informacje z tego, co wiemy, bo jednak tak jak każdy wiemy raczej mało. I to nie są medyczne, profesjonalne informacje, no bo skąd my w wieku 15 lat mamy je mieć po skończeniu żadnych studiów medycznych
Nawet liceum.
ani liceum.
Jesteśmy w trakcie.
No, więc po prostu trzeba robić głęboki research z wielu źródeł. Na przykład można po prostu <laughs> wygooglować dany temat i patrzeć na nagłówki, które wyskakują. I wiele też takich ośrodków medycznych prowadzi swoje strony, na przykład Medicover, i oni też robią jakby artykuły na ten temat. No i można po prostu porównać dwa z takich miejsc i wybrać to, co jest najważniejsze.
A jak na przykład, bo ja przeglądałam waszego Instagrama, jak na przykład się zastanawiałam, jak macie statystyki na przykład wpisane, to macie jakieś konkretne na przykład badania, czy w sensie, że bierzecie na przykład z jednego źródła zawsze, czy szukacie w różnych?
Ja też. Wydaje mi się, że szukamy minimum z kilku źródeł, żeby to było jak najbardziej wiarygodne, bo wiadomo też w różnych źródłach są zawsze jakieś takie małe różnice, aczkolwiek tak, szukamy właśnie, żeby się zgadzało po prostu z jak największą ilością źródeł.
Mhm.
O.
Czy wy wierzycie bardziej w taką pracę u podstaw, czy uważacie, że tutaj powinna wyjść już jakaś taka większa zmiana systemowa?
Jeżeli mówimy o systemie szkolnym, systemie edukacji, który obecnie działa, to właśnie uważam, że powinniśmy po prostu bardziej normalnie podchodzić do takich rzeczy normalnych, fizjologicznych, które się dzieją z każdym, nie? Bo teraz to jest właśnie jeszcze do niedawna, teraz już może jest faktycznie trochę lepiej, ale do niedawna właśnie na przykład na WF-ie nie zawsze nauczyciele, szczególnie nauczyciele płci męskiej, jak mówi się, że mam okres, mam miesiączkę, nie mogę ćwiczyć, to nauczyciel ci mówi, że okres to nie choroba.
Mhm.
No, racja, okres to nie choroba, ale to jest czasami dyskomfort i takie właśnie negowanie, że kobieta może czuć się gorzej. Nigdy tego nie rozumiałam. Też właśnie uważam, że edukacja seksualna jest potrzebna i zanim ktoś wejdzie z argumentem, że edukacja seksualna uczy dzieci złych rzeczy. Nie. Edukacja seksualna uczy dzieci podstawowych rzeczy, które mogą kiedyś im pomóc, uratować im zdrowie, życie, po prostu zapobiec jakimś przykrym sytuacjom. Uważam, że właśnie powinno się mówić o okresie, bo nie wszyscy w domu też, niektórzy z domu na szczęście się dowiadują o takich rzeczach na temat swojego zdrowia, ale są osoby, są na przykład domy, w których się o tym nie rozmawia. I słyszałam niestety więcej niż chciałam historii na temat właśnie dziewczynek, które dostały pierwszą miesiączkę i się przestraszyły, bo mama nigdy im nie powiedziała. Ona nie wiedziała, co to jest, myślała po prostu, że umiera, nie? I to jest... Wyobraźcie sobie takie, nie wiem, jedenastolatkę, która widzi krew i po prostu panikuje. To jest po prostu biedne, przestraszone dziecko. Tak nie powinno być. Powinniśmy naprawdę jakikolwiek tabu, jakikolwiek strach zminimalizować. Na tyle, na ile się da.
Po prostu jak najlepiej o to zadbać. No myślę, że nasze działania jednak trafiają bardziej do tych jednostek, nie do systemu. No myślę, że my nie mamy takiej mocy, żeby zmienić cały świat niestety.
Chciałoby się do systemu.
Ale myślę, że ta zmiana jest potrzebna w obu sferach. I u władz, u wszystkich osób, które stanowią ten system, ale też u jednostek, no bo jeżeli ludzie sami się o tym dowiedzą, no to ta zmiana systemowa nie będzie aż tak potrzebna.
Małymi kroczkami wszystko.
Mhm.
Tak, generalnie.
A na przykład jeżeli mówimy o badaniach, o lekarzach i tak dalej, to uważacie, że tu jest potrzebna jakaś zmiana? Bo na przykład wiem, że na diagnozę endometriozy czeka się bardzo, bardzo długo i bardzo wielu lekarzy mówi, że w ogóle ta choroba nie istnieje.
Tak. O Jezu, ale zawsze znajdzie się lekarz, który, jak jest reklama nawet pasty do zębów, to zawsze jest właśnie, że 1 na 10 dentystów nie rekomenduje tej pasty. To zawsze się znajdzie jakiś lekarz, który wystawi artykuł o tym, że nie wiem, że szczepionki powodują autyzm. Zawsze się znajdzie.
Mhm.
Dla chcącego nic trudnego, ktoś znajdzie cokolwiek, tak? Ale właśnie tak, też uważam, że lekarze niestety, szczególnie właśnie w takich mniej progresywnych, bym powiedziała, krajach, czyli właśnie takie wschodnie, właśnie lekarze podchodzą do tego tak, że jakikolwiek problem, Kręgosłup cię boli, to przez miesiączkę.
Mhm.
Odpadła ci stopa, to przez miesiączkę. Nie wszystko zwalają po prostu na okres albo jego brak. I właśnie kobiece zdrowie jest minimalizowane właśnie do dwóch rzeczy. Do ciąży i do miesiączki.
Dokładnie i ta diagnostyka wymaga zmiany, ponieważ często się słyszy, że o, przejdzie ci, jak zajdziesz w ciążę. I więcej jest badań, wydaje mi się, że czytałam gdzieś, nie jestem pewna, to nie jest potwierdzona informacja, ale więcej jest badań na temat męskiego łysienia niż na temat kobiecych chorób. I myślę, że to pokazuje, jak bardzo to jest straszne i też trochę groteskowe, że my tak naprawdę nic nie wiemy i często słyszy się, że właśnie przejdzie ci albo no, ale skąd ja mam wiedzieć, co ci jest? Jakby takie jest podejście, bo jakby badań jest za mało.
W ogóle chciałam też zaznaczyć, że większość badań, które są wykonywane medycznie, są wykonywane właśnie na mężczyznach. I po prostu kobiece zdrowie jest minimalizowane. Już mówiłam to wcześniej, ale właśnie jak większość badań jest wykonywana na mężczyznach, to reakcje na takie badania też są właśnie męskie i kobiecy organizm może odreagować kompletnie inaczej. Też chcę zaznaczyć, że dzień w pracy, w szkole jest zbudowany na właśnie męskim funkcjonowaniu, bo męski cykl trwa 24 godziny,
Mhm.
A kobiecy miesiąc.
kobiecy cykl miesiąc, dokładnie.
No.
I my się po prostu codziennie, co tydzień czujemy inaczej, szczególnie w okresie dorastania, jak te hormony faktycznie skaczą, lecą. Więc tak, więc uważam po prostu, że naprawdę, że kobiecemu funkcjonowaniu powinno się poświęcać więcej uwagi i jakoś próbować zrównać po prostu pozycję startu, tak?
No, bo ja na przykład też czytałam, mam kolejną groteskową sytuację, że kiedy kobieta jest nieprzytomna i zatrzyma się jej jakby funkcjonowanie serca i potrzebuje RKO, to jest mniejsza szansa na to, że je otrzyma, niż gdyby to był mężczyzna. Nie wiem dlaczego, ale myślę, że to też jest jakoś niesprawiedliwe. Może nie niesprawiedliwe, tylko mogłoby tego nie być.
Mogłoby tego nie być.
Czy wy w takim swoim tym mikrosystemie szkolnym z tą wiedzą, którą macie dzięki prowadzeniu tego projektu, wprowadzacie jakieś zmiany, czy na przykład przeprowadzacie jakieś rozmowy z wychowawcą, nie wiem, przychodzicie na lekcję i mówicie o tym?
Mhm. Zuzia opowiadała o projekcie na lekcji angielskiego naszym właśnie. Tak. Jeszcze mamy na biologii, mamy super panią nauczycielkę, uwielbiam ją, pani Gasek.
Pozdrawiamy.
Tak.
Właśnie z panią od biologii mamy często dyskusje na takie tematy. Pani w ogóle jak usłyszała o tym projekcie, była w niebo wzięta. Chciała właśnie usłyszeć, wypytuje się teraz nas o ten projekt.
Mhm.
Chciałyśmy jeszcze powiesić plakaty w szkole i po prostu ten projekt rozgłosić na Instagramie naszej szkoły, ale z tym wystąpił mały problem, nad którym pracuję. Tak, pracujemy nad tym. I też właśnie klasie, przez to mówię, że klasa jest świadoma na przykład naszego projektu, dostali te długopisy i też te długopisy nie były dla nich tylko prezentem, ale właśnie też symbolem tego, że prowadzimy ten projekt i że oni to wiedzą i że oni wszyscy obserwują ten projekt. No.
No właśnie zabawny jest taki widok, że potem cała klasa pisze jeden sprawdzian różowym długopisem.
Tak.
Ale te działania właśnie nasze szkolne bardziej opierały się na promocji projektu, czyli nie było spotkania typu o, dzisiaj taki temat, dzieci, opowiem wam o tym, tylko bardziej o tej promocji i myślę, że to jest ważne, że to zaznaczyłyście, bo możemy coś wymyślić też w ten drugi sposób, czyli bardziej lekcyjny.
No to chyba na biologii właśnie byśmy musiały się z panią pogadać.
No, może coś.
A myślicie, że to by pomogło? Że macie takie wrażenie, że są ludzie jakby wokół was, którzy się tym by przejęli, czy właśnie w drugą stronę, czy na przykład powiedzieliby, a spadajcie, kurde, to jest...
O, spadajcie, kurde. Tak.
No, na przykład właśnie taki pan od WF-u.
Nie, akurat nasi panowie od WF-u są super. Mamy pana jako wychowawcę od WF-u właśnie, to podałam taki przykład taki po prostu z głowy, ale wydaje mi się, że to zależy też w jakich klasach, bo nasza klasa uważam, że jest ogólnie, jesteśmy humanistami, nic nie widać, <laughs> Niebieskie włosy, tak. No dobra. Jesteśmy właśnie humanistami. Wydaje mi się, że nasza klasa ogólnie jest właśnie uświadomiona na takie tematy, nawet chłopacy bym powiedziała. Ale gdybyśmy poszli na przykład do jakiejś takiej, nie wiem, sportowej klasy, to tam już mógłby być odbiór ciekawy.
No myślę, że to też trochę stereotypowe tak zakładać, ale możliwe, że masz rację akurat w przypadku tych osób, które znamy.
Tak.
No myślę, że można się spotkać z oboma tymi postawami, ale w gronie naszych przyjaciół, naszych znajomych jest to wsparcie i wszystkie pościgi, o fajnie, nowy post, o nie wiedziałam, że to taka duża liczba, więc wokół nas jest to wsparcie.
Nie obrażam sportowców, to był przykład, który mi przyszedł do głowy, okej? Lubię wszystkie klasy, tak? No. Dobrze, ja wiem, że to jest takie niekonwencjonalne, bo my jesteśmy tutaj gośćmi, tak?
Mhm.
Ale pozwólcie, że zadam pytanie. Jak wy na przykład dbacie o wasze zdrowie jako nastolatki, jako kobiety młode?
Znaczy, ja ostatnio się staram na przykład zdrowiej jeść, bo zauważyłam, że to jest duży problem u mnie i jestem z tego zadowolona.
Mhm.
Wydaje mi się, że to jest takie główne u mnie działanie i piję wodę. Jeżeli chodzi o dietę, no I tak.
Mhm.
I rzeczywiście też staram się jakby dowiadywać na różne tematy, tak jak właśnie z takich źródeł, jakie wy prowadzicie.
Ważne.
I staram się jakby mieć jak największą świadomość o tym, że nawet jeżeli coś mnie nie dotyczy, to jednak, w sensie, może tak, nie dotyczy, ale powiedzmy, że Jezu, nie wiem, jak to powiedzieć, no. Tak, w obecnym momencie się z tym nie zmagam, to jednak przydałoby się, żebym to wiedziała na przyszłość może, albo po prostu mieć taką świadomość.
Jeszcze raz.
Myślę, że trudno jest znaleźć taką sferę swojego życia, w której można wprowadzić realną zmianę, kiedy jest się w tej rzeczywistości i cały czas ma się jakieś zadanie w głowie. Ale ważne jest na przykład, żeby zadbać o małe rzeczy, na przykład pić wodę. I też był post na ten temat.
Tak.
<laughs> Zadbajmy o siebie na wiosnę. I tam właśnie było o diecie i też o aktywności fizycznej, że nawet krótki spacer może bardzo pozytywnie na nas wpłynąć.
No, to a propos spacerów, ja chodzę z psem.
To się liczy.
O, pies ci daje zdrowie.
No.
Dokładnie.
No.
Też chyba o psie post, tak.
O psie. <laughs> Dokładnie. O tym, jak wpływa na mózg. To było trochę bez tematu zdrowia kobiet, ale był.
Ale to też jest teoretycznie temat zdrowia, no bo
Odskocznie.
Mhm.
pies wpływa dobrze na samopoczucie, czyli na zdrowie też, tak?
Znalazłam bardzo interesujące badania na ten temat i tak to się narodziło.
Mhm.
Już będziemy kończyć i bardzo Wam dziękujemy, że do nas przyszłyście i opowiedziałyście.
Dziękuję za zaproszenie.
Myślę, że to było potrzebne, żeby o czymś takim porozmawiać i też chciałam Wam podziękować, że coś takiego robicie, bo uważam, że to jest bardzo ważne.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
I chciałyśmy wszystkich zaprosić do obserwacji naszego projektu na Instagramie, na TikToku Her Health is Wealth.
Dziękujemy.
Dziękujemy. <laughs>